Prawdopodobnie nigdy nie uda Ci się zostać miliarderem, ale mimo to możesz zostać bogatym i nie musisz przy tym liczyć na szczęście. Dzisiaj zdradzę, jak to zrobić na podstawie bardzo głośnego twitterowego wpisu Navala Ravikanta, w którym tłumaczy, cóż, jak zostać bogatym nie licząc na szczęście. Naval jest przedsiębiorcą i inwestuje w startupy, a jego majątek jest szacowany na kilkaset milionów złotych. Jak widzicie, jest to osoba grająca w zupełnie innej finansowej lidze niż ja i ma do zaoferowania bardzo dużo mądrości w tym temacie. Ten wpis jest na tyle dobry, że zaowocował zaproszeniem Navala do największego podcastu na świecie, czyli do Joe Rogana. Dzisiaj przejdziemy sobie przez całą serię tweetów rozpoczynających się słowami How to get rich without getting lucky. Ale cały tekst zamienimy sobie na jego polski odpowiednik w moim wolnym tłumaczeniu, żeby osoby nie mówiące po angielsku również mogły skorzystać. Po każdym fragmencie dodam też swój krótki komentarz z moją bardziej polską perspektywą. Zaczynajmy, przechodząc płynnie do pierwszego właściwego wpisu tłumaczącego, czym tak naprawdę jest bogactwo. Dąż do bogactwa, a nie pieniędzy czy statusu. Bogactwo to posiadanie aktywów, które zarabiają podczas snu. Pieniądze to sposób, w jaki wymieniamy czas i bogactwo. Status to miejsce w hierarchii społecznej. Bogactwo nie jest ściśle sprecyzowanym terminem i może mieć wiele definicji w zależności od tego, kogo zapytamy. Dla jednych będzie to zostanie milionerem, a więc osobą o majątku przekraczającym jeden milion złotych. Dla innych milion to śmiesznie mała kwota i będą dążyć do dziesięciu, pięćdziesięciu czy stu milionów. Jeszcze inni uznają, że to w ogóle coś innego, a więc sytuacja, w której nie musimy pracować, czyli zajmujemy się tym, czym chcemy i w takim wymiarze, w jakim chcemy. Naval subskrybuje ten trzeci punkt widzenia, a więc skupia się na wolności i możliwościach, jakie daje bogactwo. Osobą bogatą jest więc człowiek, który może decydować o tym, co robi, kiedy i gdzie. Bogactwo to podnoszenie jakości życia. Żeby robić to skutecznie, zdaniem Navala należy wysyłać swoje pieniądze do pracy, a nie porównywać się do innych czy gonić za cyferkami. Drugi tweet. Zrozum, że etyczne tworzenie bogactwa jest możliwe. Jeśli potajemnie gardzisz bogactwem, będzie ci ono umykać. Bardzo istotny punkt, od którego warto zacząć, kiedy naszym celem jest budowanie bogactwa. Jeśli wierzysz w to, że wszyscy bogaci ludzie są źli i dorobili się na krzywdzie innych, to nigdy nie będziesz bogaty i nie zmieni tego nawet zostawienie łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu. W większości przypadków pieniądze biorą się z rozwiązywania problemów innych i wnoszeniu wartości do ich życia. Im więcej wartości wnosimy, tym więcej dostajemy za to pieniędzy. Nie trzeba krzywdy czy wyzysku jednej osoby, żeby druga mogła zarobić pieniądze. Wręcz przeciwnie. Mogłoby się wydawać, że to oczywiste, ale pod moimi filmami pojawia się bardzo wiele komentarzy pokazujących, że jednak nie dla wszystkich.
Dużo lepiej jest postrzegać bogatych ludzi jako pracowitych, pomysłowych i inteligentnych, bo to wartości, do których sami dążymy. Oczywiście zdarzają się wyjątki, ale nie pozwólmy sobie na to, żeby na podstawie tych wyjątków zdyskredytować wszystkich ludzi z pieniędzmi. Nie róbmy tego dla własnego dobra. Będzie nam wtedy znacznie łatwiej budować własne bogactwo. Kolejny wpis. Ignoruj ludzi skupionych na statusie. Zyskują status, atakując ludzi skupionych na budowaniu bogactwa. Bogactwo nie jest grą o sumie zerowej. Wręcz przeciwnie. Jedna bogata osoba, wydając swoje pieniądze, pomaga innym się bogacić. Wszyscy mogą poprawiać swoją jakość życia i budować bogactwo. Nie można powiedzieć tego samego o statusie. Żeby ktoś przeszedł z drugiej pozycji w hierarchii społecznej na pozycję pierwszą, inna osoba musi stracić swoją pozycję. Naval radzi nam, aby unikać ludzi skupionych na statusie, bo będą ciągnąć nas na dno, żeby tylko być lepszymi od nas. Kolejny tweet. Nie wzbogacisz się sprzedając swój czas. Aby uzyskać wolność finansową, musisz posiadać udziały, czyli część firmy. Naval przekonuje nas, że sprzedawanie czasu za pieniądze ma duże ograniczenie i nie doprowadzi nas do bogactwa. Dzieje się tak, ponieważ nasze rezultaty są bardzo mocno związane z włożonym wysiłkiem. Pracuję więcej, zarabiam więcej. Nawet jeśli nasza godzina jest warta dużo, jak w przypadku lekarza czy prawnika, nadal jesteśmy ograniczeni przez to, ile jesteśmy w stanie pracować. Aby zerwać z takim stanem rzeczy, wracamy do tego, że musimy wysłać nasze pieniądze do pracy. Możemy to zrobić inwestując lub zakładając własną firmę. Jeżeli jeszcze nie mamy pieniędzy, to niemalże jedyną opcją będzie własna działalność i co ważne, powinna ona w jak największym stopniu rozdzielać wkładany przez nas wysiłek od rezultatów. Na przykład, jeśli mamy zespół ludzi, których raz dobrze wyszkolimy, to później firma może rozwijać się w jakimś stopniu niezależnie od naszej pracy. Inny przykład to kanał na YouTube. Nieważne, ile czasu poświęcam na przygotowanie materiału. Ważne, czy jest dobry, czy ludzie klikają i oglądają, czy też nie. Oczywiście jedno z drugim jest powiązane, ale to nie jest zależność jeden do jeden. Czasem poświęcę dużo czasu na jakiś odcinek i nic z tego nie wyniknie, a innym razem zrobię coś na szybko i będzie dużym hitem. Kolejny tweet. Wzbogacisz się, dając społeczeństwu to, czego chce, ale jeszcze nie wie, jak to osiągnąć. Na dużą skalę. Pamiętajmy, że Naval inwestuje w startupy, które próbują zmienić świat. Na wczesnym etapie inwestował w Ubera, Bolta czy Twittera. Ta myśl mocno nawiązuje do jego podejścia, ale może być nieco przytłaczająca dla zwykłego zjadacza chleba. Pamiętajmy jednak, że bogactwo ma różne poziomy i pewnie większość z nas nie potrzebuje stu milionów dolarów, żeby czuć się bogatymi. Ta wskazówka jest oczywiście bardzo prawdziwa i może doprowadzić nas do dużych pieniędzy, ale prawdopodobnie nie jest to jedyna droga. Następny tweet to wybierz branżę, w której możesz działać długoterminowo z długoterminowymi ludźmi.
Tworząc misję kanału na samym początku mojej przygody z YouTube'em, po kilku czy kilkunastu próbach zapisałem to, że ma on udowadniać, że wytrwałość i podejście długoterminowe mogą pozytywnie wpłynąć na nasze życie. Chyba nie muszę dodawać nic więcej. Myślenie w długim terminie, w mojej opinii, jest tym, co odróżnia wygranych od przegranych. Kolejny wpis. Internet znacznie poszerzył możliwości zawodowe. Większość ludzi jeszcze tego nie rozpracowała. To coś, z czym niezmiernie się zgadzam. Uważam, że nigdy nie było łatwiejszych czasów do zarabiania pieniędzy. Szczególnie w młodym wieku, bez wykształcenia czy bez znajomości. Internet zmienił pod tym względem świat i pieniądze są na wyciągnięcie ręki dla osób, które wykombinują, jak go wykorzystać. Sam oczywiście również to robię, prowadząc w pełni zdalną agencję marketingową, która mimo że otworzyła się również na polskich klientów, to w większości współpracuje z klientami ze Stanów Zjednoczonych i Europy Zachodniej. Kolejny wpis: iteruj. Wszystkie zyski w życiu, niezależnie od tego, czy chodzi o bogactwo, relacje czy wiedzę, pochodzą z procentu składanego. Iteracja to po prostu powtórzenie. Przykładem będzie ten kanał na YouTube, gdzie co tydzień wrzucam nowy filmik. Każda taka publikacja to dodatkowa iteracja. Naval namawia nas do nauki i poprawienia swoich wyników oraz budowania dalej na już wcześniej wykonanych poprawkach, do robienia tego samego w kółko i ulepszania. Ciągły rozwój i podejście długoterminowe jest niesamowicie istotne. Wybieraj partnerów biznesowych o wysokiej inteligencji, energii, a przede wszystkim uczciwości. Ten wpis bardzo mi się podoba i możemy od razu połączyć go z kolejnym. Nie współpracuj z cynikami i pesymistami. Ich przekonania to samospełniająca się przepowiednia. Uczciwość u wspólników jest najważniejsza, ale nie można ignorować też inteligencji i energii, żeby współpraca była owocna. Cynicy i pesymiści z kolei zwykle nie są najlepszym wyborem do budowania wspólnych projektów. Naucz się sprzedawać, naucz się budować. Jeśli potrafisz robić jedno i drugie, będziesz nie do zatrzymania. Zwykle jeśli mamy podział obowiązków między wspólnikami, to jedna osoba odpowiedzialna jest za budowanie, a więc operację i produkt, a druga za sprzedaż i marketing. To najważniejsze umiejętności biznesowe i jeśli uda nam się posiąść wysokie kompetencje w obu tych dziedzinach, to nigdy nie będziemy chodzić głodni. Żeby nauczyć się obu tych rzeczy, trzeba spróbować, a kiedy już zaczniemy, dużo ćwiczyć i dalej próbować. Możemy na przykład zbudować prostą ofertę i spróbować ją sprzedać. Jak to zrobić, omawiam na playliście Biznes dla początkujących. Kolejny wpis: uzbrój się w wiedzę specyficzną, odpowiedzialność i dźwignię. Dźwignię bardzo dokładnie omawiam w innym materiale i jest to coś, co pozwala nam na osiągnięcie większych rezultatów w krótszym czasie. Coś, dzięki czemu oddzielimy nasze wyniki od czasu pracy. Odpowiedzialność jest oczywista i myślę, że nie muszę jej tłumaczyć. Chciałbym jednak zwrócić uwagę, że jest naprawdę ważna. Zakładając własną firmę, bierzemy na siebie bardzo dużo odpowiedzialności, ale nawet pracując u kogoś, branie na siebie kolejnych obowiązków i faktyczne branie na siebie odpowiedzialności za dane zadania To prosta droga do awansu i większych zarobków. No, przynajmniej w zdrowym środowisku pracy. Co do wiedzy specyficznej, to Naval tłumaczy, o co chodzi w kolejnych wpisach. Wiedza specyficzna to wiedza, której nie można wyszkolić. Jeśli społeczeństwo może wyszkolić ciebie, może wyszkolić też kogoś innego i zastąpić ciebie. Wiedzę specyficzną można odkryć, podążając za prawdziwą ciekawością i pasją, a nie za tym, co jest teraz modne. I kolejne, budowanie wiedzy specyficznej będzie dla ciebie zabawą, a dla innych będzie wyglądało jak praca. Kiedy uczy się wiedzy specyficznej, to poprzez terminowanie i praktyki, a nie szkołę. Wiedza specyficzna jest często wysoce techniczna lub kreatywna. Nie można jej oddelegować ani zautomatyzować. Będąc na studiach wiedziałem, że automatyka i robotyka, którą studiowałem, nie jest moją wymarzoną ścieżką zawodową. Miałem dwa pomysły na siebie, a więc nieruchomości i założenie kanału na YouTube. Nie wiedziałem, jak zabrać się za to drugie, ani tym bardziej jak to zmonetyzować, więc zacząłem od nieruchomości. Chciałem nauczyć się tego od praktyka i odezwałem się do doświadczonego inwestora z rynku nieruchomości, będąc gotowym pracować choćby za darmo. To jest to terminowanie czy praktyki, o których pisze Naval. Okazało się jednak, że to drugie zajęcie było dla mnie lepsze. To tam zaprowadziła mnie moja ciekawość i pasja. Na szczęście w ramach tej samej firmy mogłem pomóc mojemu ówczesnemu szefowi budować jego markę osobistą w internecie, ucząc się przy okazji rzeczy związanych z YouTube'em, e-mail marketingiem czy budowaniem ofert. Wszystko zadziałało podobnie jak to, o czym pisze Naval, i finalnie doprowadziło mnie do bycia współwłaścicielem agencji zajmującej się kanałami na YouTube dla przedsiębiorców, która jest moim głównym zajęciem i głównym źródłem dochodu. Kolejne wpisy. Przyjmij odpowiedzialność i podejmuj ryzyko biznesowe pod własnym nazwiskiem. Społeczeństwo wynagrodzi cię odpowiedzialnością za zadania, udziałami i dźwignią finansową. Ludzie o największej odpowiedzialności mają jednostkowe, publiczne i ryzykowne marki. Oprah, Trump, Kanye, Elon. Nie trzeba być znanym na cały świat, ale bycie przynajmniej niche famous, czyli znanym w swojej branży, przynosi ogromne korzyści. Oczywiście idzie za tym pewne ryzyko, jak z każdą formą dźwigni, ale potencjalne zyski są tego warte. Kolejne kilka wpisów dotyczy właśnie pojęcia dźwigni i jest to na tyle istotne zagadnienie, że zrobiłem na jego temat oddzielny odcinek, więc tylko je odczytam, a zainteresowanych zapraszam tam. Dajcie mi wystarczająco długą dźwignię i wystarczająco mocną podporę, a sam jeden poruszę cały glob. Archimedes. Fortuny wymagają dźwigni. Dźwignia biznesowa pochodzi z kapitału, pracy innych oraz produktów o zerowym koszcie replikacji, w nawiasie kod i media. Kapitał oznacza pieniądze. Aby zebrać pieniądze, należy zastosować swoją wiedzę specyficzną w połączeniu z odpowiedzialnością i wykazać się dobrym osądem. Praca innych oznacza ludzi pracujących dla ciebie. Jest to najstarsza i najbardziej powszechna forma dźwigni. Dźwignia w postaci pracy innych zaimponuje twoim rodzicom, ale nie marnuj życia na pogoń za nią. Kapitał i praca innych to dźwignia wymagająca zgody innych. Wszyscy gonią za kapitałem, ale ktoś musi ci go dać. Wszyscy próbują być liderem, ale ktoś musi za tobą podążać. Kod i media są dźwignią niewymagającą pozwolenia. Stanowią dźwignię dla osób, które chcą się dorobić i nowobogackich. Możesz tworzyć oprogramowanie i media, które pracują dla ciebie, gdy śpisz, nie pytając nikogo o zgodę. Armia robotów jest dla ciebie dostępna za darmo. Jest po prostu ulokowana w centrach danych w celu zwiększenia efektywności. Wykorzystaj to. Jeśli nie potrafisz kodować, pisz książki i blogi, nagrywaj filmy i podcasty. Dźwignia jest mnożnikiem siły dla twojego osądu. Osąd wymaga doświadczenia, ale można go zbudować szybciej, ucząc się fundamentalnych umiejętności. Jeszcze raz podkreślam, że jeśli coś tutaj nie było do końca zrozumiałe, to mój materiał o dźwigni będzie świetnym miejscem, żeby pogłębić temat. Mega istotny koncept, który warto rozumieć. Wróćmy jednak do tego, czym są te fundamentalne umiejętności, które będą wspierać nasz osąd, zaczynając od tego, czym w zasadzie nie są. Nie ma takiej umiejętności jak biznes. Unikaj magazynów biznesowych i lekcji biznesu. Oraz studiuj mikroekonomię, teorię gier, psychologię, perswazję, etykę, matematykę i informatykę. Bardzo konkretny rozkład jazdy i chyba nie mam tutaj za wiele do dodania. Analiza danych czy data science może być dobrym połączeniem kilku tych aspektów i na studiach magisterskich miałem okazję poznać niektóre zagadnienia z teorii gier, matematykę i informatykę. Jeśli chodzi o perswazję, to są materiały na YouTube uczące sprzedaży, szczególnie jeśli chodzi o zagraniczny YouTube. Jest też wiele ciekawych książek w tym temacie z publikacjami Roberta Cialdini na czele. Kolejny wpis dotyczy tego, jak zdobywać tę wiedzę i umiejętności. Czytanie będzie szybsze niż słuchanie, robienie będzie szybsze niż oglądanie. Nic nie przebije praktyki. Kolejne wpisy dotyczą ciężkiej pracy. Powinieneś być zbyt zajęty, aby zrobić kawę, a jednocześnie mieć uporządkowany kalendarz. Jak widać, Naval ceni sobie ciężką pracę i zorganizowanie. Ja osobiście korzystam w tym celu z kalendarza Google. Ustal i egzekwuj aspiracyjną osobistą stawkę godzinową. Jeśli jakieś zajęcie wykonane samodzielnie pozwoli zaoszczędzić mniej niż ta stawka godzinowa, to zignoruj je. Jeśli oddelegowanie danego zadania będzie kosztować mniej niż stawka godzinowa, oddeleguj je. Naval proponuje, żebyśmy ustalili sobie jakąś wysoką stawkę godzinową, do której będziemy dążyć. Może to być na przykład dwieście, pięćset czy tysiąc złotych na godzinę. Wszystko, co zajmuje czas, ale nie daje rezultatów równych wartości naszej godziny, powinniśmy zdaniem Navala wykreślić z kalendarza.
Przykład. Jeśli nasza stawka to pięćset złotych za godzinę i mamy ugotować sobie jedzenie, na co przeznaczylibyśmy pół godziny, to jeżeli możemy zapłacić komuś dwieście pięćdziesiąt złotych za takie jedzenie, to powinniśmy to zrobić. Kolejny wpis. Pracuj tak ciężko, jak tylko potrafisz i to mimo, że to z kim pracujesz i nad czym pracujesz jest ważniejsze niż to, jak ciężko pracujesz. Dźwignia ma większe znaczenie od tego, jak ciężko pracujemy, ale zdaniem Navala nie jest to powód do tego, żeby nie pracować ciężko. Ciężka praca jest potrzebna, żeby coś osiągnąć, ale sama w sobie nie gwarantuje sukcesu. Bardzo się z tym zgadzam i uważam, że podkreślenie tego, jak ważne jest to, z kim pracujemy i nad czym pracujemy, jest genialne. Kolejny wpis. Stań się najlepszy na świecie w tym, co robisz. Redefiniuj to, co robisz, aż stanie się to prawdą. Podejście długoterminowe, iteracje i ciągłe ulepszanie są kluczem, tak samo jak dążenie do bycia numerem jeden w jakiejś wąskiej dziedzinie. Ja chyba mógłbym powiedzieć o sobie, że jestem numerem jeden w Polsce, jeśli chodzi o szerzenie edukacji finansowej u młodzieży. Chociaż ogląda mnie też wiele starszych osób, to obiektywnie mówiąc są lepsi edukatorzy z większym doświadczeniem, ale w tej wąskiej działce, jaką są młode osoby, zdaje się być liderem. Aby upewnić się, że tak jest, możecie zasubskrybować kanał i tym samym powiększyć grono moich odbiorców. Następny tweet. Nikt nie sprzedaje sposobów na łatwe dorobienie się. To tylko ktoś inny wzbogaca się na tobie. Budowanie bogactwa wymaga dużo wysiłku i czasu. Nawet te sposoby na szybkie dorobienie się, które działają, będą wymagały kilku, kilkunastu lat konsekwentnej pracy. Nie tygodni czy miesięcy. Następny wpis. Zastosuj wiedzę specyficzną w połączeniu z dźwignią, a w końcu dostaniesz to, na co zasługujesz. Wiedza, umiejętności oraz mądre wykorzystanie dźwigni w długim terminie niemalże gwarantuje sukces. A teraz ostatni wpis. Kiedy w końcu staniesz się bogaty, zdasz sobie sprawę, że to nie tego szukałeś, ale to temat na inny dzień. Nie jestem wystarczająco bogaty, żeby dogłębnie to skomentować, ale powiem tylko tyle, że pieniądze nie rozwiązują wszystkich problemów, ale rozwiązują wszystkie problemy finansowe, a to już jest bardzo dużo. Dla mnie pieniądze są bardzo ważne, ale nigdy nie były najważniejsze. Więcej informacji od Navala możecie znaleźć w książce Almanach Navala Ravikanta, ale to, co zrobiłbym teraz na waszym miejscu, to zdecydowanie rozszerzył swoje rozumienie pojęcia dźwigni, bo myślę, że to może być najważniejszy punkt z całego tego wpisu Navala. Jeszcze raz zapraszam więc na ten materiał, gdzie tłumaczę w szczegółach wszystkie pięć rodzajów dźwigni. Do zobaczenia po drugiej stronie.